Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Kobieca Strona Historii. Dzisiaj zagłębimy się w życie jednej z bardziej tajemniczych postaci średniowiecznej Polski, Aldony Anny. Jest to trzeci odcinek z cyklu Kobiety Kazimierza Wielkiego. Dla teściowej Aldona Anna była pozbawioną powagi poganką, która więcej myśli o zabawie i muzyce niż o sprawach tronu. Dworzanie widzieli w niej fałszywą chrześcijankę i córkę zdrajcy. Pochodząca z Litwy Aldona Anna Giedyminówna jako nastolatka przybyła do Krakowa i wyszła za mąż za przyszłego króla Kazimierza Wielkiego. Jej odmienne obyczaje ściągnęły na nią wrogość księży, dworzan, papieża, teściowej, aż w końcu męża. Aldona Giedyminówna nie cieszyła się długo królewską koroną. Zmarła w młodym wieku i w tajemniczych okolicznościach. Przed nami podróż przez historię pełną ciekawostek, intryg i niezwykłych faktów z życia tej niezwykłej kobiety. Ale zacznijmy od początku. Aldona Anna urodziła się około 309 roku jako księżniczka litewska, córka wielkiego księcia Giedymina i jego żony Jewny. Giedymin był jednym z ważniejszych władców Litwy, a był założycielem dynastii Giedyminowiczów, który zjednoczył wiele plemion litewskich i rozszerzył granice swojego państwa. Jego rządy były nacechowane mądrością i umiejętnością dyplomacji, co pozwoliło mu utrzymać niezależność Litwy mimo rosnących nacisków ze strony sąsiadów, zwłaszcza zakonu krzyżackiego. Imię Aldona jest litewskiego pochodzenia i oznacza ta, która jest szlachetna lub ta, która przynosi dobro. Było to imię tradycyjne, silne zakorzenione w pogańskich obyczajach Litwy. Kiedy Aldona przyjęła chrześcijaństwo przed swoim ślubem z Kazimierzem, została ochrzczona na imię Anna, co miało być symbolicznym połączeniem jej pogańskiego dziedzictwa z nową wiarą chrześcijańską. W ten sposób imię Aldona Anna stało się symbolem połączenia dwóch kultur i religii: litewskiego pogaństwa i polskiego chrześcijaństwa. Z pewnością warunek chrztu stanowił jeden z punktów polsko-litewskiego porozumienia. Przecież ślub przyszłego chrześcijańskiego króla z poganką nie wchodził w rachubę. Ale jak do tego doszło, że wybór padł na pogańską Aldonę? Na początku XIV wieku Litwa była pogańskim państwem otoczonym przez chrześcijańskie kraje. Litwini byli często atakowani przez zakon krzyżacki, który dążył do ich chrystianizacji siłą. Polska po okresie rozbicia dzielnicowego starała się jednak odbudować swoją pozycję w Europie Środkowej. Aby zrozumieć, jak Aldona trafiła na polski dwór, musimy przyjrzeć się sytuacji politycznej tamtych czasów. W XIV wieku Litwa była najpotężniejszym państwem w Europie Wschodniej. Z kolei Polska, zarządzana przez Władysława Łokietka, ojca Kazimierza, próbowała skonsolidować swoje terytoria i wzmocnić pozycję międzynarodową.
Sojusze małżeńskie były kluczowym elementem polityki zagranicznej. W 1323 roku król Polski Władysław Łokietek, który wcześniej zaręczył swojego syna kolejno z córką króla Czech Judytą Luksemburską, a następnie z księżniczką austriacką Anną, małżeństwa te jednak nie doszły do skutku, postanawia spróbować czegoś innego. Ojciec decyduje się, że wykorzysta Kazimierza, by poprawić stosunki z Litwą, która podobnie jak Polska odczuwała zagrożenie ze strony zakonu krzyżackiego. Łokietek potrzebował silnego partnera, zdolnego zmienić reguły gry i zabezpieczyć Polskę przed wyniszczającą wojną. Pamiętajmy, że w 1308 roku wojska krzyżackie przejęły Pomorze z Gdańskiem, które niespełna 2 lata wcześniej podporządkował sobie Łokietek. Nikt wówczas zapewne nie spodziewał się, że efektem tego małżeństwa będzie pierwszy krok do zawarcia w przyszłości Unii Polski z tym właśnie krajem w Krewie. Łokietek wysłał poselstwo do księcia litewskiego Giedymina z prośbą o rękę jednej z jego córek. Panujący od dekady Giedymin podporządkował sobie terytorium obecnej Litwy, ale także 2/3 obecnej Białorusi. Zjednoczył skłócone litewskie elity, uległ postępowym ideom, a nawet sprowadził na swój dwór zakonników i rozważał przyjęcie chrztu. Polski monarcha miał świadomość, że sojusz z poganami może zaszkodzić wizerunkowi państwa na arenie międzynarodowej. W tym celu Giedymin zadeklarował chęć zapoczątkowania chrystianizacji swojego kraju, a w odpowiedzi papież wymógł na Krzyżakach czteroletni rozejm z wielkim księciem litewskim. Oczywiście król Polski nie mógł uniknąć oskarżeń o zdradę religii ze strony wrogiego zakonu, miał jednak wsparcie dla swoich działań ze stolicy apostolskiej. Pod koniec 1324 roku na Litwę wyruszyło z Krakowa poselstwo. W 1325 doszło do zawarcia sojuszu między Polską a Litwą. W ramach tego sojuszu ustalono, że Aldona poślubi Kazimierza, syna Władysława Łokietka. Była to decyzja polityczna mająca na celu wzmocnienie relacji między dwoma krajami oraz zjednoczenie sił przeciwko wspólnym wrogom. Wyobraźmy sobie młodą Aldonę opuszczającą swój rodzinny dom w Wilnie, aby udać się do nieznanej sobie Polski. Możemy sobie tylko wyobrazić, jakie emocje jej towarzyszyły. Lęk przed nieznanym, ekscytacja z powodu nowego życia, ale także smutek z powodu rozstania z rodziną. Według kronik podróż ta dla Aldony była wielkim wyzwaniem. Musiała przystosować się do nowego otoczenia, kultury, religii i języka. W 1325 roku już jako Aldona Anna poślubiła Kazimierza. Kazimierz był młodym, ambitnym księciem, który marzył o wielkiej przyszłości dla Polski. Był znany ze swojego zamiłowania do polowań, a także z pasji do muzyki i sztuki. Wiadomo także, że lubił się zabawić i nie przykładał się zbytnio do nauki.
A że był słabego zdrowia, to rodzice stale mu folgowali. Na temat litewskiej księżniczki pisano, że z kolei była tak oddana uciechom tanecznym i wesołości, iż dokądkolwiek konno lub na wozie się udawała, zawsze przed nią szli śpiewacy z harfami, bębnami, piszczałkami, pieśniami i różnymi melodiami ku zgorszeniu wielu. Co ciekawe, ślub odbył się dopiero kilka miesięcy później po przybyciu Litwinki do Polski, 16 października. Przyczyny zwłoki nie są znane. Być może chodziło o wiek panny młodej, o sproszenie odpowiednich gości, czy wcześniejsze wywiązanie się przez Litwinów z warunków zwolnienia jeńców. Krakowski dwór mógł też dojść do wniosku, że najpierw należy zaznajomić małżonkę króla z językiem polskim, miejscowymi obyczajami i prawidłami przyjętej na prędce wiary chrześcijańskiej. Jan Długosz twierdził, że te przyspieszone lekcje etykiety, religii, a pewnie także miejscowej mowy zadbał krakowski biskup Nanker. Zaślubiny Aldony Anny i Kazimierza Wielkiego miały mieć miejsce w majestatycznej katedrze wawelskiej w Krakowie. Było to uroczystość pełna blasku i okazałości, która miała cementować sojusz. Aldona Anna w swej bogato zdobionej sukni pojawiła się wraz ze świtą litewskich dygnitarzy, przynosząc ze sobą posag i błogosławieństwo swojego ojca, wielkiego księcia Giedymina. Ciekawostką jest fakt, że w posagu Aldony znalazła się nie tylko znaczna suma pieniędzy, ale także liczni jeńcy wojenni. Według podań Giedymin jako część posagu przekazał Kazimierzowi około 20 tysięcy jeńców wojennych, którzy mieli zostać uwolnieni w ramach symbolicznego gestu pojednania między Litwą a Polską. Był to gest mający pokazać gotowość Litwy do współpracy i pokojowego współistnienia. Sojusz Polski z Litwą już wkrótce doprowadził do wspólnych wypraw wojennych. W 1326 roku na Brandenburgię, a w 1329 na ziemię chełmińską. Jednak już w 1330 doszło do pierwszych konfliktów między Władysławem Łokietkiem a Giedyminem. Na prośbę Karola Roberta Andegaweńskiego, zięcia Łokietka, zaprzestał on współpracy z pogańskim księciem. Od 31 roku o wspólnej polityce ze wschodnim sąsiadem nie było już mowy. Po ślubie Aldona Anna przeniosła się na polski dwór, gdzie musiała przystosować się do nowych obyczajów i kultury. W początkowych latach jej małżeństwo było stabilne. Była postrzegana jako pośrednik między dwoma kulturami, co pomogło w stabilizacji relacji polsko-litewskich. Jednakże już w pierwszych latach małżeństwa dwukrotnie było ono wystawione na próby. Pierwsza w 1327 roku Kazimierz zapadł na poważną chorobę, która omal nie zakończyła jego życia. Była to ciężka infekcja, która sprawiła, że stan był krytyczny przez kilka tygodni. Choroba ta wywołała niepokój na dworze, ale i w całym kraju, ponieważ przyszłość dynastii Piastów była zagrożona.
Możemy się domyślać, że Aldona czuwała nad mężem, jednak to pierwsze skrzypce grała matka, która zwróciła się z pomocą do papieża Jana XXII i powierzyła życie syna świętemu Ludwikowi. Był to jej ostatni żyjący syn. Najstarszy brat Kazimierza Stefan umarł jako sześciolatek. Drugi, Władysław, odszedł jako bobas. Najmłodszy Kazimierz stanowił ostatnie ogniwo dynastii. Bez niego cały wysiłek włożony w zjednoczenie kraju i w odbudowę instytucji królestwa poszedłby na marne. Wówczas dało się także zauważyć napięte relacje między księżniczką litewską a jej teściową, które nasiliły się jeszcze bardziej po śmierci Władysława Łokietka. Pod koniec 1327 roku Kazimierzowi udało powrócić się do zdrowia. Kolejnym trudnym epizodem w życiu pary była zdrada, której królewicz miał się dopuścić na dworze swojej siostry Elżbiety i jej męża króla Węgier Karola Roberta w Wyszehradzie na przełomie 1329 roku i 1330. Według XV-wiecznej relacji Jana Długosza, syn Łokietka z pomocą siostry zwabił do swojego łoża i zgwałcił córkę możnowładcy węgierskiego Felicjana Zacha. W rezultacie 17 kwietnia 1330 roku Felicjan dokonał zamachu na węgierską rodzinę królewską, za którą karę poniosła cała jego rodzina. Historycy mają wątpliwości co do miłosnego epizodu Kazimierza z Węgierką, przypisując Zachowi polityczne motywy działania. Cała historia Klary Zach zostanie przedstawiona w kolejnym odcinku. Wróćmy do Aldony. Możliwe, że wiedziała o romansach swojego męża, znając jego późniejszy temperament, było ich więcej, ale przymykała na nie oko. W opinii historyków jej małżeństwo z Kazimierzem należało do udanych, a Jan Długosz pisze, że Litwinka była uległa swojemu mężowi. Życie na dworze królewskim nie było pozbawione trudności. Teściowa Aldony, Jadwiga, była postacią wymagającą i trudną. Królowa, silna i wpływowa kobieta. Nie akceptowała w pełni Aldony i widziała w niej zagrożenie dla interesów rodziny. Konflikty między nimi były częste, a ich relacje napięte. Jadwiga, przywiązana do surowych obyczajów polskiego dworu, była zaszokowana miłością Aldony do muzyki i sztuki. Aldona często organizowała muzyczne wieczory i spektakle, co nie spotkało się z aprobatą Jadwigi. Drażniła ją nawet słuchana przez Aldonę muzyka, gdyż ona miała charakter świecki, co mogło być krytykowane przez Kościół. Poza tym żona jej syna była dla Jadwigi zbyt głośna, a do polityki nie wnosiła zbyt wiele, gdyż zwyczajnie się nią nie interesowała, co nie podobało się również teściowej.
Na pozycję Aldony Anny wpływały zresztą romanse męża, ale także chwiejna postawa jej ojca. W 1324, jak i w 1325 sam Giedymin szukał kontaktu z chrześcijańskimi władcami i zbliżał się do kościelnej hierarchii. Potem jednak władca Litwy szybko wyparł się swoich przyrzeczeń i pozostał przy wierze przodków. Coraz bardziej fikcyjny pakt z Litwą niewiele Polsce dawał, jednocześnie przynosząc jej ogromne szkody wizerunkowe. Za sprawą polityki jej sytuacja na dworze stawała się nie do pozazdroszczenia. A przecież Aldona Anna jednocześnie nie była w stanie sprostać najważniejszemu zadaniu stawianemu przed każdą władczynią. Mijały lata, tymczasem z jej związku z następcą tronu nie urodził się żaden syn. W 1333 roku zmarł Władysław Łokietek, ojciec Kazimierza, co wprowadziło Polskę w nową erę. Kazimierz objął tron jako Kazimierz III Wielki, a Aldona Anna miała zostać królową. Śmierć Łokietka spowodowała eskalację konfliktu między Aldoną a jej teściową. Jadwiga była postacią dominującą i kontrolującą, która miała własne wyobrażenie o tym, jak powinna wyglądać polska królowa. Królowa wdowa otwarcie ogłosiła, że sprzeciwia się wyniesieniu synowej do rangi monarszej. Według prawa dziać się tak nie powinno, ponieważ żyję ja, prawdziwa królowa koronowana, dlatego za mojego życia drugiej nie należy koronować w tym samym królestwie. Mimo sprzeciwu królowej wdowy, która kochała syna więcej niż macierzystą miłością, 25 kwietnia 1333 roku Aldona Anna została wraz z mężem koronowana na królową Polski przez arcybiskupa gnieźnieńskiego. Królowa Jadwiga chyba nigdy nie pogodziła się z synową. Wkrótce po jej koronacji wycofała się do klasztoru Klarysek w Starym Sączu. Ceremonia była pełna blasku i przepychu, a Aldona, teraz Anna, stała się formalnie królową Polski. Aldona Anna nie była władczynią lubianą przez Polaków. Była bohaterką wielu plotek i oszczerstw. Jednym z najczęściej powtarzanych skandali była jej rzekoma niechęć do kościelnych obrzędów. Mówiło się, że Aldona, choć formalnie przeszła na chrześcijaństwo, wciąż potajemnie praktykowała pogańskie rytuały. Te plotki rozpowszechnione przez jej wrogów miały na celu podważenie jej autorytetu jako królowej. Co więcej, chociaż Aldona miała prawo odwiedzać klasztory, w przeciwieństwie do teściowej nie mogła w nich nocować ani spożywać posiłku. Nowa królowa budziła bardziej politowanie dworzan, z coraz mniejszą nadzieją wyczekujących narodzin królewicza i oburzenie księży, widzących w niej tylko pogankę, niezdolną do wypełnienia monarszych obowiązków. Żona Kazimierza nie cieszyła się respektem w kurii. Bezlitośność monarchini w 1337 roku ostatecznie obnażył biskup Krakowa Jan Grot.
Pod nieobecność monarchy nakazał on gwardzistom wtargnąć na Wawel w celu uwolnienia z kazamatów swojego człowieka osadzonego za bliżej nieokreślone przestępstwo. Włamanie do rezydencji stanowiło ciężką obrazę, nawet nie tyle króla, co przede wszystkim królowej, bo akurat Aldona Anna znajdowała się na Wawelu, a jej protesty i napomnienia zwyczajnie zignorowano. Żołnierze minęli królową, jakby w ogóle nie uznali jej władzy, włamali się do zamkowej wieży i opuścili wzgórze wraz z więźniem. Ostatni cios zaś wymierzył już sam Kazimierz. Prawdopodobnie pod koniec lat 30. XIV wieku król zawarł pakt o dziedziczeniu ze swoją siostrą, królową Węgier Elżbietą Łokietkówną. Niewystarczająca płodność Aldony Anny stała się tematem międzynarodowych rokowań. Publicznie rozstrzygnięto kwestię niezdolności królowej do powicia syna. Władczyni najadła się wstydu, a Kazimierz oficjalnie wydziedziczył urodzone przez nią córki. Zdecydował się, że jeżeli sam umrze, nie doczekawszy syna, to tron Polski przejdzie w ręce męża Elżbiety, króla węgierskiego Karola Roberta. Jedyną nadzieją dla dynastii i samego króla zdawała się szybka śmierć królowej. Tylko po jej odejściu Kazimierz mógł liczyć na to, że zwiąże się z partnerką, która przyniesie krajowi następcę tronu. Aldonie Annie życzono wszystkiego najgorszego i w 1339 roku te życzenia się spełniły. Królowa Aldona nie dożyła ślubów swoich córek. Zgodnie z informacją kalendarza Katedry Krakowskiej zmarła 25 maja 1339 roku w Krakowie. Jej śmierć była owiana tajemnicą. Niektóre źródła sugerują, że mogła umrzeć na skutek choroby, podczas gdy inne spekulują o możliwym otruciu. Według rocznika Traski władczyni miała umrzeć śmiercią osobliwą i straszną, której przyczyną była nadmierna skłonność do zabawy. Trudno stwierdzić, czy przekaz rocznika Traski o tragicznej śmierci królowej jest prawdziwy, czy po prostu stanowi efekt niechęci kronikarzy do Aldony. Jej nagła śmierć w młodym wieku wywołała liczne teorie spiskowe i spekulacje na temat przyczyn jej zgonu. Aldona Anna Giedyminówna została pochowana w katedrze na Wawelu. Aldona była postacią, która mimo licznych przeszkód i trudności odegrała ważną rolę w historii Polski i Litwy. Królowa nie nacieszyła się swoim panowaniem zbyt długo. Po 6 latach od koronacji zmarła i do dziś tak naprawdę nie wiemy, z jakiej przyczyny.
Jako litewska księżniczka, która została królową Polski, stała się symbolem sojuszu dwóch narodów. Jej życie było pełne konfliktów, ale również momentów triumfu i uznania. Pozostaje w pamięci jako jedna z kluczowych postaci w średniowiecznej historii regionu. Dziękuję, że jesteście z nami. Zapraszam Was do dalszego słuchania podcastu Kobiecej Strony Historii, a szczególnie do wzięcia udziału w podróży przez historię związaną z Kazimierzem Wielkim i jego kobietami, które odegrały kluczową rolę w jego życiu. Do usłyszenia!